Cześć kochane, z tej strony oczywiście Klaudia, Klatex. Dzisiaj przychodzę z odcinkiem Tanie i dobre bazy. Wiem, że na ten odcinek bardzo, bardzo długo czekałyście. Były podkłady, były korektory, były tusze, były paletki, były pudry, ale tych baz jakoś nie nagrałam, jakoś je pominęłam. Nie wiem w sumie dlaczego, kiedyś nie używałam baz, może właśnie dlatego po prostu nie miałam za wiele, żeby Wam polecić. Dzisiaj zebrałam aż sześć, także zapraszam do oglądania. Na samym początku, tak jak zwykle, przypominam o moim Instagramie Klatex, wpadajcie, śledźcie mnie również tam. A ja teraz kilka słów na wstępie. Jak pewnie większość dziewczyn, mam cerę, która czasem mi się zmienia. Raz się świeci, raz jest super matowa, innym razem wyskoczą mi jakieś niedoskonałości, kolejny miesiąc jest piękna, nieskazitelna. Dlatego w, że tak powiem, swojej karierze makijażowej troszkę produktów przetestowałam. Większość na sobie, które, o których dzisiaj powiem, troszkę też na klientkach, kiedy je maluję, także nieco o tych bazach już wiem. Uważam, że baza to jest taka podstawa makijażu, jest to bardzo, bardzo ważny element. Nie zawsze musi to być baza konkretnie jako produkt pod nazwą baza pod makijaż. Czasami jako bazę możemy nakładać zwykły krem nawilżający i to również będzie dobra baza. Ważne, żeby cokolwiek pod tym podkładem było. Wiadomo, że na co dzień zdarza nam się nie używać tej bazy, ale ja sama na sobie przekonałam się, że jednak ten produkt jakikolwiek, pod czy krem, czy baza jest naprawdę ważny. Cera wygląda przez cały dzień w makijażu o niebo lepiej, a oprócz tego no, robimy taką warstwę, która e, troszkę naszą skórę osłania od następnych, od następnie nałożonych produktów. No ale dobra, przechodzimy do znowu małego takiego wytłumaczenia. Zaczynamy od najdroższego produktu, lecę po kolei aż do najtańszego i to nie jest kolejność, która wyznacza to, czy produkt jest najlepszy, dlatego mówię o nim jako pierwszym albo o jako ostatnim, tylko po prostu patrzę na cenę, a wszystkie sześć produktów są moim zdaniem naprawdę dobre, tanie i dobre, no także tak jak się nazywa odcinek, także przechodzimy do tematu. Najdroższa baza, jaką dzisiaj w tym odcinku przygotowałam, to baza za czterdzieści złotych i jest to baza z firmy Revolution Pro. Jej dokładna nazwa to Correcting Primer Anti-Redness. Jak już sama nazwa mówi, jest to baza, która będzie nam niwelowała zaczerwienienia, bo jest to baza zielona. Kolor jest zielony, także no, to jest myślę jasne. Zielony kolor neutralizuje kolor y, czerwony, po prostu zmniejsza jego widoczność, ujednolica koloryt. Dlatego jeśli macie cerę wrażliwą, cerę trądzikową, bądź po prostu cerę normalną z tendencją do czerwienienia się w ciągu dnia, to myślę, że ta baza sprawdzi Wam się świetnie. Ja na co dzień jej nie używam, ale używam jej w sytuacjach, kiedy na przykład robię dużo makijaży w ciągu dnia, bo nagrywam dla Was filmy i po kilku zmywaniach makijażu moja twarz jest już zaczerwieniona, podrażniona. Wtedy właśnie używam tej bazy. Czasami po prostu mam taki dzień, że cera jest w gorszej kondycji, jest czerwona, Nie prezentuje się zbyt dobrze, wtedy również sięgam po tą bazę. Czasami używam jej tylko miejscowo, na wypryski, jeśli coś mi wyskoczy, jakiś duży czerwony pryszcz, wtedy również nakładam miejscowo ten zielony produkt i jest świetny. Nie dość, że neutralizuje, nie dość, że faktycznie fajnie ujednolica ten koloryt, to dodatkowo podkład na tej bazie wygląda bardzo ładnie przez cały dzień. Cera jest taka świeża, wygląda naprawdę dobrze przez cały dzień, nie widać oznak zmęczenia. Jak się czerwienimy, to to nie jest tak mocno widoczne, także no ta baza znalazła się w tanich i dobrych bazach i naprawdę ją polecam. I jak już jesteśmy w temacie zielonych baz, to mam jeszcze jedną. Baza tym razem z L'Oreala, ta jest w podobnej cenie, bo też kosztuje około czterdzieści, około trzydzieści pięć złotych. Różnie wiadomo, że online taniej, stacjonarnie drożej. I ta baza tak naprawdę ma bardzo, bardzo podobne działanie jak poprzednia, o której mówiłam, z Revolution Pro. Tak samo niwelu-, niweluje czerwony kolor, e, fajnie cera wygląda, mm, fajnie podkład wygląda przy tej bazie, bardzo dobrze prezentuje się przez cały dzień. Także działanie bardzo podobne. W sumie wszystkie aspekty, o których wspomniałam przed chwilką, e, zgadzają się również z tym produktem. trzydzieści pięć złotych kosztuje również następny produkt, jakim jest baza z Bourjois, baza Healthy Mix. Um, ta baza przede wszystkim bardzo ładnie pachnie. Myślę, że duża część z Was miała do czynienia z podkładem Bourjois Healthy Mix. Ten podkład bardzo ładnie pachnie i prawie taki sam zapach ma właśnie ta baza e, z Bourjois. E, oprócz pięknego zapachu, baza ma bardzo lekką, witaminową formułę, która jest super dla takich cer, że tak powiem, bez problemów. Dla cer, które raczej nie mają mocnego trądziku, które raczej nie są jakieś bardzo, bardzo tłuste. Cera sucha, cera normalna, delikatnie mieszana, myślę, że z tą bazą bardzo się polubi. Dlaczego mówię, że tylko dla tych cer? Ponieważ raczej dla takiej cery mocno trądzikowej, dla cery tłustej, z dużymi niedoskonałościami, z rozszerzonymi porami, no niestety ta baza nie poradzi sobie, bo to nie jest baza wygładzająca. Jej zadaniem po prostu nie jest wygładzanie skóry, a raczej takie przygotowanie twarzy do e, nałożenia podkładu. Ona dodatkowo właśnie wygląda przez cały dzień bardzo fajnie, skóra jest taka może nie tyle co rozświetlona, bo za wielu drobinek w formule swojej nie ma, co po prostu cera wygląda przez cały dzień naprawdę zdrowo, jest lekka, nie robi efektu maski, nie obciąża skóry i ja naprawdę bardzo lubię używać właśnie tego produktu na co dzień. Doskonale mi się sprawdza w właśnie takiej funkcji. Za to kolejna baza będzie właśnie idealna dla cery tłustej, dla cery z trądzikiem, dla cery z częstymi niedoskonałościami. Ta baza kosztuje około trzydzieści złotych.
Jest to baza z firmy A A Wings. To jest ta baza właśnie dla cery tłustej, baza Matte Balance, matująco wygładzająca. Mamy zapewnione, że reguluje sebum, ale no ja szczerze nie bardzo w to wierzę, że ona jakoś nagle zmniejszy nam wydzielanie tego sebum. Ona faktycznie jest mocno matująca, dzięki czemu trochę po prostu hamuje to um, wydzielanie się łoju na puder, na, na podkład, przez co po prostu cera w ciągu dnia troszkę mniej się błyszczy, no ale ten produkt nie sprawi nam, że nagle poprawi nam na tyle cerę, że już nie będzie wydzielała e, sebum, no bo jest to niemożliwe, cera musi wydzielać to sebum. Jedna skóra będzie wydzielała tego sebum więcej, inna mniej, no ale no to jest jakby nieuniknione, to się musi dziać, e, ale ona bardzo fajnie wygładza, nie wiem w sumie czy już o tym powiedziałam, jeśli nie, to się powtórzę. Bardzo fajnie wygładza, bardzo fajnie zmniejsza widoczność rozszerzonych porów, bardzo ładnie przygotowuje buzię do nałożenia podkładu. Nie jest rozświetlająca, nie ma w formule żadnych drobinek, formuła jest raczej taka gęsta, dzięki czemu po prostu może zrobić taki efekt wygładzenia na skórze. Zdecydowanie mogę powiedzieć również o niej, że jest wydajna, bo naprawdę jest to wydajny produkt i ta konsystencja, myślę, że mogę określić ją taką kremową. W dotyku taka jest bardzo kremowa, bardzo przyjemna dla skóry. Następnie naprawdę bardzo tani produkt za około dwadzieścia złotych i również będzie idealny dla cer z problemami. Dla cer tłustych, dla cer trądzikowych, dla cer z niedoskonałościami. Mówię tutaj o bazie z Eveline Makeup Primer trzy w jednym. E, mamy tutaj napisane, że jest to baza wygładzająca, e, wygładza i wyrównuje koloryt skóry, minimalizuje widoczność porów, niweluje oznaki zmęczenia. E, z niwelowaniem oznak zmęczenia zdecydowanie się zgodzę. E, skóra nie wygląda na taką starą, na taką zmęczoną po całym dniu noszenia mak- makijażu, tylko faktycznie ona wygląda ciągle promieniście przez cały dzień. A jak najbardziej wygładza i delikatnie wyrównuje koloryt, bo ma delikatnie taki kolor beżowy, dzięki czemu nieco neutralizuje nam pewne niedoskonałości, no i jak najbardziej minimalizuje widoczność rozszerzonych porów, bo jest to baza matująco wygładzająca i tak jak powiedziałam na początku, sprawdzi się idealnie dla tych trzech typów cery, ale ja również mam czasami takie kilka dni, że się mocno świecę, że jednak w ciągu dnia ta cera się mocno błyszczy, to właśnie sięgam po tą bazę i również fajnie mi się sprawdza, mimo że cery tłustej ani cery trądzikowej nie mam. I uwaga, uwaga, najtańszy i bardzo dobry produkt to produkt za około szesnaście złotych. Jest to baza z firmy Essence Fresh and Fit Awake Primer. To jest baza również taka witaminowa, troszkę podobna do tej bazy z Healthy Mix. Um, bardzo dobry również produkt, Troszkę może gorzej dostępny, bo Essence nie mamy w e, chociażby Rossmannie, ale oczywiście online bez problemu go dostaniecie. Ten produkt jest fajny z tym, że w sumie sprawdzi się i dla każdego koloru karnacji, i dla większości typów skóry, em, bo jest to baza taka odświeżająca, em, właśnie niwelująca oznaki zmęczenia, daje efekt takiej świeżej, wypoczętej skóry. Myślę, że jest fajna po takiej troszkę może nieprzespanej nocy, albo w chwili, kiedy chcemy, żeby ta nasza cera była taka lśniąca, promienista, niekoniecznie zależy nam na jakimś mocnym efekcie matu. Formuła jest zdecydowanie rozświetlająca, baza jest bardzo wydajna, ja naprawdę często jej używam, a praktycznie cała tubka jest pełna. Także również Wam ją polecam. No i przede wszystkim cena. Te szesnaście złotych to naprawdę nie jest dużo za tak fajny produkt. Tanich i dobrych baz to tyle. Wybrałam swoich ulubieńców, którzy po prostu u mnie sprawdzają się najlepiej. No i tutaj znowu pytanie do Was, jak Wam się podoba ten odcinek, jak Wam się podoba ta seria Tanie i Dobre. Ehm, może jaki produkt chcecie zobaczyć w kolejnym odcinku Tanie i Dobre? Koniecznie dawajcie mi znać w komentarzach, zostawiajcie łapkę w górę bądź łapkę w dół, jeśli lubicie tą serię, jeśli ten odcinek Wam się podobał. Dawajcie mi znać, bo po prostu jestem ciekawa, czy dalej tak chętnie oglądacie właśnie tą serię na moim kanale Tanie i Dobre. Oczywiście zachęcam do subskrypcji mojego kanału. No i co, ja się już z Wami żegnam, mogę Was jeszcze zaprosić na mój Instagram Klatex, a tymczasem widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa! Buziaki!